Pana młodego by zarabiał na niego,
Pana może
Tak się mówi, ale to nie
pana młodego by zarabiał na niego.
być.
Pana młodego by zarabiał na niego?
No tak musisz powiedzieć.
I co wybierasz? Chleb, sól czy pana młodego? Tak.
Chleb i sól i pana młodego by zarabiał na niego.
Dobra, ruchy! Chodźcie!
Baby. Panika, cycki nie trudno.
Trudno.
In my town, strutting through the crowd, nothing's gonna hold us down. Baby, messing with my cheek, ain't no one can put to sleep. Hey, get on your feet. Let's kick it to the beat.
Zdenerwowany, poddenerwowany strasznie. Ja nie wiem, czy będę mógł w stanie w ogóle tańczyć. Do Halloween jeszcze brakuje trochę, nie? Ale tak, żebym był ze 3 kilo jeszcze chudszy. Brakowało mi zawsze ogniska domowego, a z tobą mam to ognisko. Czuję, że będę miał do końca naszych dni, moich. Ona będzie najpiękniej na świecie wyglądać. To nie ma, ja nie mam żadnych wątpliwości co do tego. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że to będzie tak tyle emocji, a stresu.
Za to, że mam do kogo zadzwonić. Za to, że mam komu powiedzieć dzień dobry i dobranoc. I za to, że jest.
No, czułość, bliskość, miłość. To po prostu da się wyczuć.
Tak.